Skup aut ciężarowych 1 SKUPAUT. Skup aut na terenie całego kraju. Zadzwonimy do Ciebie, podaj mail i numer telefonu. Twój skup aut ciężarowych. Szukałeś skupu samochodów ciężarowych godnego polecenia, ale nie znalazłeś odpowiedniej dla siebie oferty? Spoglądasz przez okno i nie możesz uwierzyć, że twój stary samochód, który nie nadaje się do jazdy już kilku miesięcy, nadal stoi na podjeździe, a ty nie wiesz, jak się za to zabrać, żeby nie stracić czasu i pieniędzy. A może próbowałeś znaleźć kupca, ale nikt nie jest zainteresowany twoim samochodem? Właśnie znalazłeś rozwiązanie swojego problemu. Skorzystaj z usług naszej firmy, która pomoże ci w krótkim czasie pozbyć się twojego samochodu. Używany, niesprawny, zaniedbany albo całkowicie rozbity. Jeśli spotkała cię odmowa od innego kupca, który miał zastrzeżenia wobec wyglądu i stanu technicznego sprzedawanego pojazdu, albo inny skup aut nie przyjął twojej propozycji, wiedz, że my już zgodziliśmy się na kupno twojego samochodu bez względu na jego sprawność i estetykę. Jaki samochód odkupimy? Skup pojazdów ciężarowych odkupi od Ciebie każdy samochód z rocznika późniejszego niż 2003, bez żadnych ograniczeń, formalności i zbędnej straty czasu. Gdzie działamy? Lubimy dbać o swoich klientów jako przyjaciół, dlatego staramy się być blisko nich, aby w razie potrzeby móc szybko zareagować i pomóc w pilnej sprawie. Dlatego nasza firma skupuje auta ciężarowe na terenie całej Polski. Dodatkowo nie chcemy, żebyś podczas sprzedaży auta ponosił niepotrzebne koszty, więc to my zajmiemy się transportem Twojego pojazdu, a wcześniej po umówieniu się na spotkanie z Tobą przyjedziemy do Ciebie, aby wycenić Twój pojazd i omówić potrzebne kwestie. Dzięki temu jedyne, co musisz zrobić, by pozbyć się niechcianego samochodu, to wypełnić formularz zgłoszeniowy i czekać na telefon od nas. Całą resztę załatwimy za Ciebie. Dlaczego warto nam zaufać? Cieszymy się, że grono naszych zadowolonych klientów się powiększa. To duża zasługa tego, że usatysfakcjonowany klient z chęcią poleca firmę swoim znajomym. Wiemy, że to nie przypadek, ale owoc pracy włożonej w troskę o wygodę i solidne spełnienie obietnic danych klientowi. Kolejną zaletą korzystania z naszych usług, którą chwalą sobie nasi klienci, to pomoc w załatwieniu spraw związanych z ubezpieczeniem Twojego samochodu. Wielokrotnie wspieraliśmy bezpłatną, przyjacielską radą naszych klientów, którzy dzięki temu mogli cieszyć się szczęśliwym zakończeniem niefortunnej stłuczki czy wypadku. Jeśli znalazłeś się w takiej sytuacji i oprócz problemem ze sprzedażą samochodu nie nadającego się do jazdy, obawiasz się kontaktów z towarzystwem ubezpieczeń, bądź spokojny, pomożemy Ci uporać się z jednym i drugim problemem. Dzięki wielu załatwionym sprawom tego typu, w których mieliśmy okazję uczestniczyć podczas lat działania naszej firmy, dla nas nie stanowią one już problemu.
Możesz odetchnąć z ulgą, bo znalazłaś się w dobrych rękach. Jesteś sceptyczny, bo wcześniejsze doświadczenia ze sprzedażą używanego samochodu pozostawiły po sobie przykre wspomnienia. Daj o siebie zadbać i skontaktuj się z naszą firmą Skup Aut Ciężarowych. Przekonaj się, że to może być proste i przyjemne.